And wy mordy moje, tutaj Hunter Bright i witam was w kolejnym odcinku z Po prostu Minecraft. Tak, dawno nie było, były na, był na live'ie, był długi live, tak no dosyć niedawno, tak, i, i, i z niego tam ostatnio właśnie na, na tym live'ie ostatnio grałem właśnie Po prostu Minecraft, tak to później gierek żadnych nie było. I s-, o, ty, ty antyknoka masz gnoju. I słuchajcie, i co dzisiaj w planach? Y, ogólnie to potrzebuję dużo brzozy, dużo, bardzo, bardzo, bardzo dużo brzozy będę potrzebował. Czy znowu tutaj mam świnkę jakąś? Nie, ale mam jakiegoś... Jakiegoś nieprzyjaciela dosyć blisko. Oczywiście ja muszę wyłączyć autojumpa. Tak to jest przy zmianie wersji. Gdzie tu jest jakiś nieprzyjaciel blisko dosyć? A tu byłeś, gnoju. Jakie pantalony ubrał, ty? Wariat. Dobra, mogę iść spać. Dobra, i teraz tak, słuchajcie. Co ogólnie mi tu potrzeba, w, tutaj ogólnie ten... Potrzeba mi bardzo, bardzo dużo brzozy. Ale tak naprawdę wciul brzozy mi potrzeba, dlatego też mam, jak widzicie... On jest strasznie szybki ten Enderman. Wow! W końcu pierwsza enderperła... Nie wiem, druga chyba już enderperła. Aczkolwiek dobrze, że jest enderperła. Potrzeba mi naprawdę bardzo, bardzo dużo brzozy, ponieważ góra tej oto mojej tutaj yy, obory stodoły musi być zrobiona z drzewa brzoza. Bo tak to jest na projekcie u mnie, co se znalazłem i se tak właśnie muszę zrobić, żeby to identyko wyglądało, bo ten projekt mi się tak bardzo podoba, że po prostu chcę zrobić odzwierciedlenie. Bardzo mocne odzwierciedlenie chcę zrobić. I teraz tak, brzozę, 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 ale to ładnie już zaczyna wyglądać ta obora. I tam już wiem, jaki miałem błąd, bo tam mi się nie pasowały klocki, a musiałem po prostu jeszcze jeden poziom dobudować. I ja to potem dobuduję. Nie teraz, ale potem będzie dobudowany tak jak najbardziej. Tylko teraz gdzie ja tu brzozę miałem? To trzeba było gdzieś tam zapłynąć i tam była brzoza. I potrzeba jej naprawdę mnóstwo, słuchajcie. Naprawdę ogromne ilości brzozy są mi potrzebne do tego dachu. I jeszcze myślałem nad... Chyba normalne drzewo. O, tu jest bardzo dużo brzozy, super. I jeszcze myślałem nad, jak to się nazywa? Nad, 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 nad. Eee, podłogą z normalnej już tam, jeżeli chodzi o piętro, nie? Do tego. Dużo ogólnie tutaj miejsca mam? Dosyć, dosyć niedużo. Czekaj, to powyrzucam w takim razie.
Te trapdory to mi się jeszcze przydadzą, bo ja oczywiście źle zrobiłem, źle zrobiłem tego, tego. Będę musiał poprawić. Muszę u Roxa zobaczyć, wiecie, jak Rox ma zrobiony ten, tą swoją ekspiarkę, bo widziałem, że u niego jest ona bardzo, bardzo skuteczna i ja muszę sobie zrobić taką samą, bo mi bardzo potrzebna jest ta ekspiarka taka, która będzie naprawdę dużej ilości expa dawała, no bo to jest, to jest podstawa, nie? To jest podstawa u mnie, żeby była dobrze zrobiona ekspiarka. Zobaczę, jak on to zrobił. Ściągnę se. Oczywiście powiem, że tutaj dzięki Rox za y, zrobienie tego ja se wykorzystam i se, no myślę, że będzie dobre. Dobra. Dawaj więcej. To naprawdę powiem wam, ogromne ilości drzewa y, tej brzozy potrzebuję. No z kilka dobrych staków, coś mi się tak wydaje, słuchajcie. Będzie, będzie naprawdę potrzebne, nie? Żeby, żeby to, żeby to ogarnąć tak jak, tak jak chcę to ogarnąć, bo jak, jak mi się uda to ogarnąć tak jak ja to chcę ogarnąć, że to tak ładnie będzie wyglądało, to będzie super. To będzie the best obora of the... To normalnie wtedy jak zaśpiewam zaproś mnie do swojej obory, jak już zacznę śpiewać, to wszystkie krowy, świnie paszę jedzą i wszystkie dzieci o tym dobrze wiedzą, nie? Że grzeczne świnie paszę jedzą. Tak będzie dosłownie. No tutaj już widzę, że chyba ekwipunek pełny mam. A nie, jeszcze nie, jeszcze jest trochę miejsca, dobra. Ale tak mówię, z pięć sześć staków tego, tego dziadostwa muszę nakopać. Znaczy naciąć w sumie, bo to naprawdę, no to, to jest po prostu Minecraft, tak? Słuchajcie, tu jest po prostu Minecraft. Ja mówiłem, że to będzie oj rąbania, rąbania. To będzie długo, długo wszystkiego, dużo. Dużo, długo i to nie będą odcinki, w których będę pomijał czy coś, czy jakoś. Po prostu będę sobie chodził, zbierał, ciupał cały czas wszystko po kolei i to tak będzie wyglądało. To jest z jednej strony nudne, a z drugiej nawet fajne, powiem wam szczerze. Ja se mogę pogadać w tym czasie, to jest w ogóle dla mnie wyzwanie, nie? Bo ja tak muszę tutaj tnę, niby robię takie rzeczy, które no tak średnio są interesujące ogólnie, tak wam powiem. Jeżeli chodzi, no zdaję sobie sprawę, że nie każdemu może się podobać to na przykład, że przez piętnaście czy dwadzieścia minut będę ciął brzozę, zbierał sadzonki i w ogóle, ale dla niektórych może to być interesujące, bo mogę powiedzieć kilka fajnych rzeczy na przykład po drodze. Także słuchajcie, to ja mogę wam opowiedzieć oczywiście o tym, co, co będzie się działo. To tak, to na pewno powiem wam, że e, już nie będzie tych live'ów, tak, oczywiście tych wszystkich, bo w poniedziałek był właśnie live z... Jak to się tam nazywało? Był live ten dwunastogodzinny, ostatni był w tym roku live dwunastogodzinny. Oczywiście live'y dwunastogodzinne również się będą e, pojawiały, tak jak to, tak jak to miało miejsce. Aczkolwiek mówiłem o tym, a czy, czy mówiłem, czy powiem? Dopiero powiem, to mogę wam powiedzieć też to od razu, bo ja to tak z różną, z różnym, tak po prostu różnie nagrywam te odcinki, że tak no dziwnie, różnie się pojawiają, nie? O to chodzi. <laughs> E, I słuchajcie, i ogólnie to będzie tak, że teraz będzie, no, live z Minecrafta jakie będą, to będzie właśnie po prostu Minecraft, ewentualnie jakiś serwer, jak się do mnie zgłosi o reklamę czy coś, to wtedy, e, wtedy będzie, e, wtedy będzie właśnie jakiś ten, jakaś, jakaś jak się nazywa, jakiś live właśnie, czy, czy na przykład po prostu Minecraft będzie, czy Tępe Łychy Adventures, zobaczymy jeszcze. Możliwości tak naprawdę jest jeszcze bardzo, bardzo, bardzo dużo. Także ogólnie spoko. Spoko, spoko ze wszystkim. Ja cały las zaraz wytnę, ty. Ale naprawdę bardzo dużo tej brzozy potrzebuję. Ja potrzebuję tak z miliard. Suń, dupsko kruwa. Ty, ile mam tego? No już czwarty stak robię. Ale tu jaka łąka będzie, to ja będę musiał to później wszystko pozasadzać. A to potem. No. Powiem wam, że powolutku zaczynam się wkręcać w G T A Online i zaczynam rozumieć, dlaczego to jest takie fajne. I ja będę ciupał w G T A Online. To wiecie co, to te online'owe y, te. Oczywiście tak, z live'ów jakie będą, to będzie Trackmania oczywiście. E, Don't Starve to nie wiem czy będzie, zobaczymy jeszcze. Bo myślę właśnie nad tym, żeby sobie wprowadzić troszeczkę więcej G T A na swój kanał. Tego online oczywiście, bo to on, rozumiem, że fabułę to tam sporo osób oglądało, tak? Aczkolwiek też czasami jakieś fajne wyświetlenia to jeszcze zbierze, nie? E, te G T A, tam jak nazwałem odcinek Złoty Pociąg, to tam on po jakimś czasie dziesięć tysięcy wyświetleń zebrał, kiedy inne tam po pięć sześć tysięcy miały. Także też jestem dosyć zadowolony z tego. I co mogę wam jeszcze powiedzieć? Że G T A Online to będzie z różnymi przeróżnymi osobami, bo naprawdę tyle osób, co się do mnie zgłaszało o, o G T A, to ja jestem naprawdę, naprawdę jestem zadowolony. Czy z jakimiś większymi youtuberami będę się umawiał? Myślałem, żeby do Kalucha zagadać o G T A, bo wiem, że on tam ciupa trochę. Jest mniej więcej obeznany. Z Pawełem prawdopodobnie, znaczy Paw-, Pawłem, Paweł. <laughs> Ja tak mówię, że on ma nazwę, ka-, pa-, nazwę kawał, kanału Paweł, nie? Przez V. I witam, on dosyć dobrym jest rajdowcem, z tego co słyszałem w G T A pięć online, czy tam G T A Online po prostu samo. To może on by mnie jeszcze poduczył, aczkolwiek tak powiem wam, że ja też sobie zaczynam jeździć te wyścigi kaskaderskie, te wszystkie tam rzeczy, pierdoły i, i inne, inne pierdoły. Tam jeszcze trochę pierdół przy okazji. I tak, no, ostatnio sobie robiłem taki wyścig i trzecie miejsce miałem, a i miałem chyba najniższy poziom ogólnie tam, bo teraz obecnie chyba już ósmy mam. Na moment jak, jak to nagrywam oczywiście, bo tam, e, wiecie, to, to tam ja to nagrywam wcześniej niż tam live'y, które planuję, czy tam pograć sobie, czy coś, czy jakoś, czy ogólnie. To tak no właśnie wygląda. No. No ogólnie to jesień idzie.
O! Brakowało mi już miejsca na drzewo. To niespodzianka. I w ogóle zobaczcie już jak ta siekiera ile ma. Jakie, ile siekiery już wyrąbałem, a ona ma efektywność tylko. Efektywność jeden ma. No ale już siekierka powolutku pada. <laughs> Także trochę, trochę, trochę tego drzewa się jednak rąbie tutaj. Ale dobrze, potrzeba mi jeszcze mnóstwo, naprawdę mnóstwo. Szczególnie tego drzewa będzie mi potrzebne. A jak to drzewo się tam nazywało? Świerkowe. Świerkowego będzie mi też w opór potrzebne. Bo będę musiał, będę musiał właśnie porobić takie kilka rzeczy różnych, przeróżnych. Ale jak zrobię oborę, to normalnie powiecie, że to jest best obora. I silos też zrobię obok oczywiście. Wypełniony halebale będzie, jak najbardziej. I będzie pięknie zrobione wszystko. Te sadzonki muszę też zbierać. O, kolejny stack jest zapełniony. A to może kilo wyrzucę tam. Zaraz kolejny kilo poleci. I te wszystkie, tutaj powiem wam tak, z tym drewnem, to z brzozą to chyba mi już starczy ogólnie. Także tylko ten stack dozbieram i tu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem stacków aż. Także myślę, że w zupełności mi to wystarczy. Trochę, trochę przegiąłem z tym drewnem, powiem szczerze. No nie wiedziałem, że tak szybko zbiorę taką ilość aż. I ten magazyn, cholera, trzeba będzie już też zacząć robić w piwnicy. Bo ten, ten magazyn to ja muszę, muszę sobie porobić tak właśnie, żeby było podzielone na kategorie ładnie, żebym ja wiedział, gdzie ja co mam, żeby nie było, że, że tak właśnie jest i, i tak o. To musi być ładnie wszystko ogarnięte. Ja w ogóle cały ten świat tu przeorał, dosłownie. Bo tyle, ile tutaj naprawdę można zrobić na tym świecie, to jest... To jest olbrzymia sprawa, tak? Dobra. Full. Eee, sadzonki oczywiście tylko pozbieram troszeczkę jeszcze. Bo jak są te sadzonki, to warto pozbierać. Tutaj bardzo, bardzo dużo terenu, zobaczcie, się zrobiło. Sporo tego wyczyściłem, a tutaj, tutaj akurat jest tak, tak pociąłem, pociąłem, ale tutaj, o zobaczcie. Tutaj jest czyściutko, tutaj już nic nie ma kompletnie. Dobra, ja wracam w takim razie do siebie. Tam danusie są, widzę, jakieś. No ale to już popłynę do siebie po prostu. Wiadomo od jakiej strony. Przystań będę musiał jeszcze zrobić. Przystań bym bardzo chętnie zrobił z drzewa dżunglowego. O, tam jakie, zobaczcie. Oj, tam jakieś świerki mi ładne porosły. Bo zrobiłem te takie, wiecie, cztery sadzonki obok siebie i tam jest też bardzo tego dużo. I bardzo dobrze. Bo mówię, to będzie też cholernie potrzebne. Mm. <laughs> Tutaj pod tego wezmę od przodu. Przygotuję tylko mieczyk.
Mam nadzieję, że tam mi się nie pospełniło zbyt dużo rzeczy na dachu, czy coś, czy jakoś, czy gdzieś. Bo chcę od razu tutaj w kimę lecieć. Dobra. Uda się, czy się nie uda? Dobra, udało się. To super. No to teraz tak. Teraz muszę y, sobie przygotować to drzewo całe, co ja tutaj mam. W ogóle jakie śmieszne mi się zrobiły. No nie wiem, skąd mi się zrobiły te świąteczne. <laughs> E, tutaj pochować oczywiście to drzewo. Później oczywiście mi się pomyli wszystko, ale to tam. Kto by się tym przejmował? Sadzonki też pochowam. Tutaj zaraz zrobię to drzewo, to tam nie będzie problemu. O, jakie wielkie żwiergi. To jest fajne właśnie w tym drzewie, że to sobie mogę tak sobie, o, tak się, tak się będzie robiło. Że dam se cztery i takie duże będą wyrastały. Fajnie, fajnie, mi się podobają ogólnie takie świerki. Bo to jest, to jest, to będzie, to będzie bardzo dużo tego potrzebne. Mówię, na filary tutaj w środku, żeby to ładnie wszystko wyglądało, plus podpora pod dach. Zobaczycie, efekt ostateczny jest naprawdę powalający. I każdy, kto przyjdzie, zobaczy później tą oborę razem z silosem obok, to po prostu będzie ja, ale on jest dobry, nie? A ja po prostu znalazłem bardzo fajny, bardzo fajny ten, bardzo fajny, jak to się nazywa, sposób w internecie, bardzo ładny projekt. I po prostu jest tak śliczny, że postanowiłem, że chcę go, chcę go po prostu, żeby, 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 o, żeby, żeby go po prostu był też u mnie, bo naprawdę bardzo mi się spodobał. Dobra. Tutaj sobie drzewo jeszcze zetnę. Zaraz siekierka mi będzie padała. <laughs> Mhm. No i super. Ile z tego mam? Ja pierdykam, ponad stak, zobaczcie. Grubo ponad stak drzewa. Naprawdę olbrzymia ilość. sto bloków naprawdę było w tym drzewie tutaj? To jest ogrom przecież. Dobra, to teraz to drzewko wytnę. No. Takim sposobem, słuchajcie, to ja naprawdę szybko wszystko pobuduję. Tak jak będzie mi potrzeba.
Ogólnie będę już musiał też myśleć o tym, o update'cie pod jeden jedenaście dwa wersji, bo chcę jak zawsze grać na, na jak najnowszej, żeby, żeby wszystko było takie aktualne, tak? To drzewko było chyba trochę mniejsze. Także też niedługo będzie, będzie update u mnie na moim single playerze. Dobra. No, ja myślę, że tyle staków, co ja już mam tego drzewa, czy to świerkowe, czy to inne, to będzie już, to będzie już spoko w sumie. Miałem wziąć jeszcze tej czerwonej gliny i tam, kurde, wziąć i poprawić. Bo mi cały czas nie daje spokoju ta, ta czerwona glina tam. Gdzie to było? Mm, tu jest granit, to nie, to są skrzynki. Drzewo akacjowe. Pomarańczowa glina. A gdzie ja czerwoną schowałem? Czyżby tam na dole była? Nie, nie ma. To gdzie jest czerwona glina w takim razie? Tu jest, widzę, że normalna. Znaczy ja zaraz sobie przebarwię w razie czego, ale... Ale wydaje mi się, że miałem ją przy sobie. O, jest, dobra. Nie zauważyłem, okej. I chcę tylko właśnie poprawić jeszcze tą jedną rzecz tutaj. Bo tak jak widzicie, to i nie wszyscy byli na live'ie. Tu ogólnie poprawki są już zrobione. Drzwi są lepiej zrobione. Tutaj oczywiście okienka są, tak? I oczywiście tylko będę musiał jeszcze doprowadzić większą ilość zwierząt tutaj do mojej e, łobory. Może ziemniaczki tutaj dam dla, dla krówków, czy do świnków. Nie chcecie się kochać? To się nie kochaj. A, bo to są pieczone ziemniaki. A one pieczonych to nie. Wybredne, kuźwa, wybredne wszystko, cholera jasna. Jak pyrki, to tylko zwykłe. <laughs> To nie będzie żadnych pyrków. To moje pyrki są w takim razie. O, będę miał akurat na zasadzenie trzech drzewek. Takich dużych. Raz. Powiedzmy, że tutaj będzie dwa. I tutaj będzie... O, tu jeszcze drzewo jest. Tu będzie trzy. Od razu się jeszcze jedno znalazło. Proszę bardzo, tutaj damy cztery. A więcej, więcej grzechów nie pamiętam.
Dobra, tutaj pyrki oczywiście normalne też już są pozbierane. Zboże już też wbijam. Tyry, ty, ty, tyry, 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 ty, ty. Nasionka. Jaką marchewkę trzeba by ogarnąć jeszcze? Dla zajęcy. Tak. Tak. Proszę bardzo. Marcheweczka. Tylko wyjść z wody tutaj i lecimy. Dobra. I sobie teraz tutaj jeszcze dać... O. Może tutaj, o. Elegancko, proszę uprzejmie. Proszę uprzejmie. I teraz tak, tam miałem iść właśnie poprawić, bo tego jednego poziomu mi brakowało. Ja za cholerę nie wiedziałem, zaraz, zaraz wam pokażę, o co chodzi. No to mi brakowało tego jednego poziomu i ja myślałem, cholera, no gdzieś popełniłem błąd, ale gdzie? Przecież no nie mogłem, przecież to jest równe. Bo stąd mi się wydawało, że to jest równe. O, tutaj. A teraz jak to zbuduję, to teraz widzę, że to jest równe. Proszę bardzo. Mamy pięć szerokości, z każdej strony jest dokładnie tak samo. I teraz jest to normalnie zrobione tak, jak powinno być. Proszę ja was. Drogie kumple, koleżanki i kolegi i inne, inne wszyscy. I teraz tak, kutaki. Kutaków dawno nie widziałem. Musiałbym gdzieś jajka jakieś ogarnąć czy coś. No bo kurczaków za cholerę tutaj nie widziałem nigdzie. Owiece tutaj na tej wyspie to też jest jakiś ewenement. To, to by było coś cudownego jakby były. Ale nie ma. I to mnie dziwi. Dobra, słuchajcie, to zrobimy tak. W kolejnym odcinku, dzisiaj taki krótszy, dwudziestominutowy, w kolejnym odcinku już rozpocznę e, budowanie tych wszystkich filarów, e, budowanie e, dachu, żeby już to fajne takie pokrycie miało. Jakieś pochodnie sobie damy do środka. Później tam oczywiście pozamieniam to na jakieś lampy redstone'owe, żeby to też ładnie wyglądało. Czy tam, po, czy może pochodniach zostawimy, zobaczymy jeszcze, jaki to będzie miało klimat. No ale ogólnie to na razie, to na razie to było na tyle. Także serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie i to by było na tyle. Kolejny odcinek w piątek o godzinie dziesiątej trzydzieści jak zawsze. Także to by było na tyle. Do następnego i trzymajcie się. Yo!